Ostatnio w Intercomie był kurwa gość, który zaczął mówić ten... <coughs> Kurwa.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 1 minute.
<coughs> Kurwa. <coughs> Całe zamówienie do Maka. Kurwa.
Wow.
Nie, ja nic nie widziałem, jestem pierdolony.
Myślałem, że kaszlał.
Jestem ten. Ślepy jestem. Okej, niech przechodzą. No dobra, ładnie. Dobra, ładnie.
Zabiłem dwóch.
Dobra, ja patrzę przez Teslę. Naprawdę!
SCP-173.
Co? Dlaczego?
Na Tesli umarł chłop.
Security.
Jeden przeszedł. Jeden przeszedł.
Okej.
Łatwo. Robimy mur z ciał.
No kurwa, widzicie, ja dałem radę, to wy też możecie.
<laughs> Łatwo. Dobra, zabity.
Tylko, że, no. Tylko, że to jest łapanie kulki, wiesz o tym, tak? Ej, słuchaj mnie.
O lol. Ale wave, patrz. <laughs>
No bez przesady, no.
Zabawa!
Super.
Robimy mur! Robimy mur! <laughs> Nie boi! <laughs> Ludzie już po prostu sami wchodzą w tą Teslę.
O, hello there, komputerku, znowu ja, pamiętasz mnie? Z poprzedniego rozdziału, wiesz, bo tak jakby nowy rozdział się zaczął w życiu, wiesz? To jakby za dużo gadam, wiem, ale wiesz, to gdzie jest ten twój kolega, z którym chcesz bawić w tą, wiesz, to.
<laughs> Jezus Maria!
Panowie, ja mu zajmuję czas, wy przeskakujcie, on jest zdenerwowany.
O Jezu!
No, no to skacz! Jezu, wy nie umiecie się bawić, naprawdę. Widzicie?
Oj.
<laughs> Boże, jakie klauny! <laughs> Patrz, ile tego tu jest!
Czekaj, nie zabijaj.
The Great Wall!
O, okej.
<laughs> Działa! Taktyka na wielki mur chiński działa dalej!
Dziękuję.
Reaches your destination. Awaiting recontainment of 2 SCP subjects.
Śmieszny granat. Śmieszny granat. Nie!
Fuck!
Super.
Ha, brawo.
Super.
Wyłączyłem Friendly Fire, łatwo. Pamiętajcie, ocaliłem wszystkich, wyłączyłem Friendly Fire.
O, dawaj, dawaj piłkę, dawaj piłkę, dawaj piłkę.
No to otwórzcie to, ja wam wrócę.
Otwieraj, otwieraj, chcę piłkę.
<laughs> Ej, nie mogę, ja nie mam karty. Chcecie piłkę? Okej, wrzucam piłkę, 3, 2, 1.
Rzucaj piłkę.
Uuu, inba. <laughs> Uciekła!
Dymy.
No.
O kurwa. Nie bij. No nie, no Kedix!
Ała, a mnie ścięło!
Boże, Kedix. To jestem ja dzisiaj.
Powodzenia.
Easy. Dzisiaj jestem Adamek12, Bambik w tą grę mam 2 godziny.
Chodź mnie do tarki.
O.
Nie, nie zabijać go, on nic nie ma. Tylko, żeby nie uciekł. Wyjdź z tej windy. Nie słuchał się, to zginął. Nie wchódź do tych wind.
Okej? Nie. Nie strzelaj, ja
Ała, typie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobra, Adamek12 niszczy serwer.
Jezus Maria.
Ej, Konrad, Konrad, czekaj. Sorry za poprzednią rundę, masz teraz wpierdol. Cześć, Wryta.
To miał coś nawet.
Kto to był?
Stary.
Leciał. Ale to za nami.
No zamknij okno, bo ci internet wywiewa.
Haha, jesteś śmieszny, Adamek.
No. Mój tata mówi, że życie jest jak jabłko. Trudno je mieć w dupie.
No patrzcie, kolejny przyszedł, który chce się popisać.
Co?
No właśnie.
A! Dobra, chłopaki, lecimy!
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Kedix, kurwa jebana, rujnujesz moje RP.